Pytając, dlaczego starają się, aby Mike Tyson i Andrzej Gołota zachowywali się możliwie jak najgrzeczniej podczas spotkań z dziennikarzami, jeżeli reklamują tą walkę jako pojedynek potworów, jako pojedynek brutali i tym starają się przyciągnąć jak najwięcej widzów. No kto wie, może miał trochę racji, ale z drugiej strony być może obaj pokazali po prostu ludzkie oblicze. Wciąż po ringu przechadza się Dan Goossen z America Present, ale już Jimmy Lennon junior ma głos i zapowiada wyjście do ringu obu pięściarzy. A więc najpierw Andrzej Gołota. Zapewne słyszą Państwo, część sali bije brawa, część wyraża swoją dezaprobatę. Powiewają e, polskie flagi. Myślę, że jest tu kilka tysięcy polskich kibiców. Jak mówi Andrzej Gołota, wielu jego kolegów wykupiło autokary. E, przyjechali tutaj e, dużymi grupami. E, sporo kibiców przyleciało też z Polski. No trudno powiedzieć, ilu jest Polaków w tej chwili e, na hali. E, za chwilę zobaczymy Gołotę, a tu zaraz tą drogą powinien iść Andrzej Gołota, a wraz z nim jego nowy trener Al Certo, Ziggy Rozalski, Cody Mullins, Danny Milano. Oni będą stali w narożniku polskiego pięściarza. A później do ringu wyjdzie bestia, czyli Mike Tyson. Odgrażał się, że wyśle Andrzeja Gołotę do Polski w czarnych workach. Tak krzyczał w czarnym worku, tak krzyczał na konferencjach prasowych. Ale jak później sam przyznał, to był tylko taki formalny zabieg. To oficjalne ważenie zawodników. Andrzej Gołota e, wczoraj w hali Palace ważył dwieście czterdzieści funtów, przeliczając na kilogramy dokładnie sto osiem kilogramów osiemset sześćdziesiąt trzy gramy. Mike Tyson dwieście dwadzieścia dwa funty, czyli sto kilogramów sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć gramów. Jest już w ringu, Państwo tego nie widzą, sędzia ringowy Frank Garza. My oglądamy Mike'a Tysona na wadze. Znacznie niższy od Polaka. Andrzej Gołota sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, Mike Tyson sto osiemdziesiąt, choć wygląda na mniejszego i drobniejszego. Nie wygląda na te swoje sto kilogramów, wygląda na znacznie niższego. Tak jakby miał sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, nie więcej.
W jego narożniku będą stać Tommy Brooks, Jay Bright, Stacy McKinley i Cutman, a więc ten, który ewentualnie będzie dbał o to, aby usunąć możliwie najszybciej skutki kontuzji Jay Bright. Mówiłem o regułach, reguły obowiązujące w stanie Michigana, więc będzie można liczyć na stojąco. Trzy knockdowny automatycznie przerywają pojedynek, natomiast gong ratuje zawodnika przed liczeniem tylko w ostatniej dwunastej rundzie. Jest na środku ringu Thomas Hearns. Już miał zaczynać swoje wystąpienie Jimmy Lennon junior, ale widocznie dostał wiadomość, że to jeszcze wszystko trochę potrwa, że trzeba poczekać na zawodników. Jest szef firmy e, Fight Nights Bill Kozerski, e, promotor Michaela Moore'a, to Mariola Gołoty. Żona Andrzeja Gołoty, która powiedziała przed tym pojedynkiem, że każdą walkę swego męża przeżywa tak samo. Że jest to dla niej potworne przeżycie, potworny wysiłek psychiczny, ale teraz jest jakoś dziwnie pewna, ma jakieś przeczucie, że Andrzej Gołota ten pojedynek wygra. To samo zresztą mówił Ziggy Rozalski, gdy z nim dziś rozmawiałem. Twierdził, że przed walkami z Lennoxem Lewisem, czy przed walką z Michaelem Grantem, Magic Johnson, czy przed walką z Michaelem Grantem bał się tych pojedynków. Wiedział, że obydwaj są potężnymi mężczyznami, blisko dwa metry wzrostu, bardzo silni fizycznie, że Andrzej Gołota niespecjalnie lubi walczyć z takimi olbrzymami. Zdecydowanie wa- lubi walczyć z mniejszymi od siebie zawodnikami. No ale Mike Tyson jest jedynym zawodnikiem w swoim rodzaju. To, że mierzy sto osiemdziesiąt centymetrów czy mniej, nie ma to większego znaczenia. Przekonało się o tym wielu wybitnych pięściarzy, których nokautował błyskawicznie i w sposób bezlitosny. Tyson zaczynał zawodową karierę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, Andrzej Gołota znacznie później, po wyjeździe z Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Ci, którzy go dobrze znają, mówią, że bardzo ważne jest, jak będzie zachowywał się przed walką. No na pewno nie jest tak spięty jak przed pojedynkiem z Lennoxem Lewisem. Wtedy wyszedł do ringu sparaliżowany. A teraz to, co mówiono już w studiu w Warszawie, że podczas rozgrzewki był uśmiechnięty. Zresztą wcześniej, zarówno podczas oficjalnego ważenia i konferencji prasowej dowcipkował, yy, żartował, yy, mówił, że oczywiście ten pojedynek jest ukoronowaniem jego marzeń, że z finansowego punktu widzenia jest to szczyt. Gołota zarobi za tą walkę trzy miliony dolarów, takie są oficjalne dane plus wpływy z pay-per-view. Ale powiedział, że to nie jest najważniejsze, choć prawda jest taka, że dla niego zawsze, jak sam mówi, liczyły się bardzo pieniądze. Ale w tym konkretnym pojedynku z Mike'iem Tysonem chce udowodnić sobie i wszystkim, że ta porażka, szybka porażka przez nokaut z Lennoxem Lewisem kilka lat temu była po prostu przypadkowa. Mówi, że chce udowodnić wszystkim, że jest w stanie pokonać Mike'a Tysona.
Kluczem do ewentualnego zwycięstwa Gołoty ma być jego postawa w pierwszych dwóch, trzech starciach. Wiadomo, że Tyson zaatakuje, że zaatakuje najpierw ciosami prawdopodobnie na korpus, później wystrzeli lewym lub prawym sierpowym na górę. I tego szczególnie musi obawiać się Andrzej Gołota. Nie powinien się cofnąć, nie powinien dać się zepchnąć do lin, tylko ewentualnie trzymać ciosami prostymi na dystans Gołotę, czy Tysona, czy też ewentualnie, jak to zrobił w dwóch walkach z Tysonem, Evander Holyfield, samemu go zaatakować, wykorzystać przewagę siły fizycznej, przewagę warunków fizycznych. Jak już, jest już Gołota w ringu, obok niego szef firmy My Event, e, Gary Shaw. E, już e, wszyscy ludzie w Hali Palace stoją. Właściwie oprócz dziennikarzy, którzy siedzą przy swych stanowiskach, nikt nie siedzi. I Mike Tyson miał dziewiętnaście lat, gdy rozpoczął zawodową karierę. Nie dane mu było wziąć udziału w Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Andrzej Gołota startował w Igrzyskach w Seulu, zdobył tam brązowy medal w kategorii ciężkiej. Tyson nie startował, ale później odbił to sobie wszystko w nawiązkę, z nawiązką podczas kariery zawodowej. Frank Garza, czterdziestoośmioletni sędzia z Detroit, mówi, że będzie pobłażliwy w stosunku do zawodników. Dano mu kasety z poprzednimi walkami Mike'a Tysona i Andrzeja Gołoty, aby wyczulić go na ich faul. On powiedział, specjalnie nie oglądałem po to, aby się do nich nie uprzedzać. Pozwolę im na wiele, ale będę zdecydowany. Nie chciałbym być w tej walce pierwszoplanową postacią. Chciałbym, żeby po tym pojedynku nikt o mnie nie pamiętał, bo wtedy będzie to oznaczać, że byłem dobrym sędzią. Mówiłem już o jego gaży, trzysta pięćdziesiąt dolarów za walkę. Śmieszna suma. A tu przy Mike'u Tysonie Zab Judah, e, jego bliski e, przyjaciel z Brooklynu. W ringu robi się gęsto, już sporo osób, już tam dochodzi do jakichś przepychanek. Ktoś tam ruszył w kierunku Ziggy Rozalskiego, ale to jedynie chwila i już za chwilę zobaczymy w ringu Mike'a Tysona. Już jest Mike Tyson w ringu. Jest przy nim ten właśnie siwy pan, to Jay Bright. Oni, Tommy Brooks, rządzą w narożniku Mike'a Tysona. Choć jak sami twierdzą, Tyson jest na tyle doświadczonym pięściarzem, że sam y, znajduje rozwiązania, nie potrzebuje tu y, szczególnie jakichś podpowiedzi. Generalnie mówi się, że w karierze Mike'a Tysona najważniejszym trenerem był Kevin Rooney. No ale rozstali się niezbyt Przyjaźnie. Tyson musiał mu zapłacić pięciomilionowe odszkodowanie. A tak w ogóle pierwszym trenerem Mike'a Tysona był Teddy Atlas, dziś komentator telewizyjny jednej ze stacji amerykańskich. To właśnie Teddy Atlas, który zobaczył Tysona po raz pierwszy, gdy miał dwanaście lat, mówił o nim, że w tym człowieku jest jakaś destrukcyjna siła, że przyjdzie taki moment, że Mike Tyson dokona jakby samozniszczenia. No i już wiele słów Teddy Atlasa było proroczych. Dwa pobyty w więzieniu, burzliwe życie osobiste. No ale to na razie jest najmniej ważne. W tej chwili najbardziej istotne jest to, jak obaj zachowają się w ringu. To reguły, o których mówiłem wcześniej. Dziesięciopunktowy system. Nie ma, jest liczenie na stojąco, trzy knockdowny przerywają walkę, tylko lekarz i sędzia może przerwać pojedynek. I tylko w ostatniej rundzie gong chroni przed liczeniem zawodników. Reguły stanu Michigan, no zobaczymy, bo z reguły w walkach takich fighterów knockdownów jest sporo. Za chwilę mistrz ceremonii, gasną światła w świetle Jupiterów Jimmy Lennon junior Wylicza sponsorów, o których mówiłem wcześniej: America Present, Fight Night, Palace, no i oczywiście Hearns Entertainment. Powinna być wspaniała atmosfera podczas tego pojedynku. Pani Rosemary Grabl, Bernie Tischut i Brett Wright, sędziowie punktowi tego pojedynku. Frank Garza, czterdziestoośmioletni sędzia z Detroit, który będzie prowadził ten pojedynek w ringu. Mówiono wcześniej, że może Milsley, może Neumann, może, może kto inny z znanych sędziów ringowych. Padło ostatecznie na Franka Garcę, który jest bliskim znajomym Thomasa Hearnsa. Może dlatego człowiek z Detroit organizuje, człowiek z Detroit sędziuje walkę wieczoru w ring. I znów zapaliły się wszystkie światła.
Fighting out of the blue corner, entering the ring wearing white trunks with red
Andrzej Gołota wygląda na spokojnego.
Illinois by way of Warsaw, Poland.
trzydzieści sześć zwycięstw, cztery porażki, dwadzieścia dziewięć wygranych przed czasem, ale jak mówi jego trener Al Certo, właściwie przegrał tylko raz tak naprawdę. Przegrał z Lennoxem Lewisem. Porażek, dwóch porażek przez dyskwalifikację z Riddickiem Bowe, porażki z Michaelem Grantem nie uważam za normalne porażki. On te walki po prostu oddał. I tak faktycznie było. Przecież zarówno pierwszy pojedynek, jak i drugi z Riddickiem Bowe wygrywał wyraźnie. Wygrywał też wyraźnie walkę z Michaelem Grantem. Ale później na pytanie po jednym z ciosów Granta, czy chce kontynuować pojedynek, odpowiedział nie. Jak stwierdził yy, i powtarzał to później wielokrotnie, sądził, że przegrywał ten pojedynek na punkt. Ale zarówno ówczesny jego trener Roger Bloodworth, ani stojący w ringu Ziggy Rozal-, Ziggy Rozalski nie byli w stanie przekonać go, że ten pojedynek wygrywał zdecydowanie u wszystkich sędziów. czterdzieści osiem zwycięstw, trzy porażki, jedna walka e, no contest Mike'a Tysona. Trzy porażki to jedna historyczna jeszcze bardzo dawno temu, w dziewięćdziesiątym drugim, w dziewięćdziesiątym roku w Tokio z Busterem Douglasem, a później dwie porażki z Evanderem Holyfieldem i ta walka no contest z Orlinem Norrisem. Za chwilę rozpocznie się walka zakontraktowana na dziesięć rund. Mike Tyson dostanie za ten pojedynek od dziesięciu do piętnastu milionów dolarów. Nie podano dokładnej sumy oraz y, część wpływów z pay-per-view. Wciąż jest najlepiej zarabiającym y, bokserem zawodowym na świecie. Zarobił ponad dwieście milionów w ciągu swojej kariery. Jedni mówią, że większość stracił, jedni mówią, że wciąż y, jest ustawiony do końca życia. Zaraz wyjdą, staną naprzeciwko siebie. Frank Garza wypowie do nich kilka sakramentalnych słów, aby walczyli czysto, a później się zacznie. Prawdopodobnie już od pierwszych sekund zacznie się wielka wojna. Totalny atak Mike'a Tysona. Czy Andrzej Gołota to wytrzyma? Już niedługo się o tym przekonamy. Zaprasza Frank Garza na środek Andrzeja Gołotę i Mike'a Tysona. Gołota stoi spokojnie, przy nim Al Certo, natomiast Tyson krąży w ringu. Już podszedł jako pierwszy do Garzy. Jest przy nim Andrzej Gołota. Jeden i drugi patrzy w dół Gołota, spojrzał teraz złowrogo na Tysona. Tyson też patrzy w bok. Pamiętam, jak przegrał taki pojedynek wzrokowy w Las Vegas w drugim pojedynku z Evanderem Holyfieldem. A później stało się to, co Uważa się za najbardziej haniebny czyn w dziejach amerykańskiego sportu. Odgryzł kawałek ucha Evanderowi Holyfieldowi. Mike Tyson jeszcze szepnął coś do ucha Tysonowi jego przyjaciel i trener Stacy McKinley. Frank Garza jeszcze cofa do narożnika Andrzeja Gołotę. I za chwilę gong rozpoczynający pierwsze starcie. Jeszcze kilkanaście lat temu, gdy pytałem Gołotę, gdy już Gołota był wicemistrzem świata juniorów, a Tyson mistrzem świata zawodowców, pytałem o walkę z Tysonem i to niemożliwe. Nigdy nie będę z nim walczył. Zaczął Tyson, już próbował uderzyć lewym sierpowym, ale Gołota spokojny. Na razie spokojnie, musi podnieść trochę prawą rękę. Nie może jej opuszczać zbyt nisko, bo na to tylko czeka Mike Tyson. I teraz uderzył Tyson prawym sierpowym, bardzo nisko schodzi w dół, to jest jego styl. Tak, musi przetrzymać, przepchnąć Tyson. Obydwaj zapowiadali, że będą walczyć czysto, że nie będą faulować. Jak na razie walczą czysto, ale to dopiero pierwsze sekundy walki. Próbuje trzymać lewym prostym. Andrzej Gołota jeszcze nie wyprowadził ciosu prawą ręką. I nisko trzyma prawą rękę. Musi szalenie uważać na akcję Mike'a Tysona, który potrafi błyskawicznie zmieniać pozycję w ringu. Potrafi się przemieszczać bardzo szybko. To jest jego największą zaletą. I do tego ten nokautujący cios. Prawy podbródkowy Gołoty teraz blokuje akcję Tysona. Dużo o tym mówił Alcert. Mówił o faulach Tysona, o tym, jak ich unikać, jak sobie z nimi radzić. I teraz dobra akcja Andrzeja Gołoty. Zaczął lewym prostym, uderzył prawym. Jeszcze półtorej minuty pierwszej rundy. Szalenie ważnej rundy ze względów psychologicznych. Świetny prawy prosty Gołoty. Ustawia lewym i teraz prawy. Walczy na dystans. I kolejny lewy prosty. Jeszcze jeden. I prawy. Ale nie jest jak na razie zbyt szybki Gołota. Chyba trafił Tyson, teraz przestrzelił lewym sierpowym. Ale na to musi bardzo uważać polski pięściarz. Trochę się boję o to, że trzyma te ręce zbyt nisko. Atakuje na ciosem na korpus Mike Tyson. Ale też widać, że jest bardzo zdenerwowany, spięty. Myślałem, że będzie szybszy na początku tego pojedynku.
Trafił prawym Tyson. Krótkim prawym sierpowym nad lewą ręką. Teraz przestrzelił na szczęście dla Gołoty. Niewiele brakowało, aby trafił lewym sierpowym. Już widzę poobcierane z prawej, z lewej strony łuki brwiowej. Gołoty trafił prawym. Tego, czego się bałem, proszę państwa. Jednak te opuszczone lewe ręce. Teraz na pewno Tyson zaatakuje. Kilka sekund do e, końca e, rundy. Nie zdąży tutaj Tyson nic zrobić w tej walce. Rozcięty już widzę lewy łuk brwiowy Andrzeja Gołoty. I koniec pierwszego starcia. A więc przegrana pierwsza runda. Zaczął dobrze, no ale nie może tak opuszczać e, rąk Andrzej Gołoty. No to, że Andrzej Gołota podniósł się po tym e, prawym Mike'a Tysona, świadczy o tym, e, że potwierdzają się określenia wszystkich specjalistów, którzy twierdzą, że twarda broda to jeden z większych atutów e, Polaków. Pamiętam, jak e, Frans Botha po takim ciosie już się nie podniósł. Druga runda, teraz szalenie istotna dla, dla Gołoty. Tyson zaatakuje wściekle, na pewno będzie chciał w tej rundzie zakończyć walkę przed czasem. Wyżej te ręce musi podnieść Gołota, bo przegra przez nokaut, proszę państwa. Tak nie można walczyć z Mike'em Tysonem. Krwawi już lewy łuk brwiowy, ale tam Danny Milano umiejętnie zajął się tą kontuzją w przerwie. Musi uspokoić walkę i nie wdawać się w wymianę ciosów po tym knockdownie z Mike'em Tysonem. Przetrzymał kilka pierwszych rund, ale boję się, bo Gołota jest wolny. Alter to zapowiadał, że jest szybki jak nigdy. I znów niewiele brakowało, by ten prawy sierpowy doszedł celu. Zachwiał się po prawym sierpowym Tysona. Przyjmuje wymianę z Tysonem. To szaleństwo. Teraz taka akcja prawy na prawy. Ale wciąż jakby związany, jakby już zdawał sobie sprawę, że Tyson każdym kolejnym ciosem może zakończyć pojedynek. Warto pamięta o obronie Andrzej Gołota.
Aby poczekał, przytrzymał jeszcze kilka rund, a niekoniecznie teraz, w tym starciu wdawał się w wymianę w półdystansie. To jest to przecież, na co czeka Tyson. Mówił o tym y, zarówno Tommy Brooks, jak i Jay Bright, nie tylko podczas konferencji prasowych, że do takich właśnie sytuacji będzie dążył Mike Tyson. Najpierw y, prawy na korpus, a później lewy sierpowy na dopuszczoną prawą ręką Gołoty. Jeszcze minuta do końca drugiej rundy. Trafił prawym Gołota. I teraz zbyt szerokie e, dwa ciosy. No nieładnie zachował się Tyson. Czyżby powoli tracił opanowanie. Bardzo szybko, łatwo go wyprowadzić z równowagi. Teraz e, chwila grozy, bo gdyby ten prawy doszedł celu, to mogło być już po walce. Michael Moorer, były mistrz świata kategorii ciężkiej, który twierdzi, że wielokrotnie widział w akcji zarówno Gołotę, jak Mike'a Tysona. Nie dawał żadnych szans Polakowi. Z kolei Axel Schulz uważał, że jeżeli będzie walczył mądrze, na dystans e, polski pięściarz, to ma szansę wygrać z Mike'em Tysonem. Ale to są tylko słowa. Gołota, gdy zapytano go przed walką o taktykę, powiedział: nie ma mowy o taktyce. Po pierwszych y, minutach walki dopiero coś można powiedzieć. Ale Al Certo długo o tym przed walką mówił. Twierdził, że Gołota musi walczyć na dystans. Koniec drugiej rundy. I znów wracamy na ring Kali Palace w Auburn Hills. To była bardzo niebezpieczna akcja. Na szczęście nie trafił czysto Mike Tyson. A teraz tam, proszę Państwa, dzieją się jakieś nieciekawe rzeczy w narożniku Andrzeja Gołoty, który wyraźnie e, nie może dojść do porozumienia, chyba poddaje się. Tak jest, bo e, widzę, że doszło do przepychanki zarówno z Alem Certo, jak i e, z drugim e, sekundantów. Popchnął też Franka Garcę Gołota, który zrezygnował z tego pojedynku. No nie jestem w stanie tego zrozumieć. Wpycha ochraniacz na szczękę Al Certo Gołocie. Gołota mówi, że nie walczy dalej. Mało nie pobili się w narożniku. No jednak y, niestety potwierdziło się, proszę Państwa, to, co można było tylko przeczytać y, w najgorszym scenariuszu. Gołota, który przecież wcale nie musiał przegrać tego pojedynku. Nie wiadomo właściwie dlaczego. Właściwie nie wiadomo dlaczego. Drugą rundę radził sobie znacznie lepiej niż w pierwszej. Natomiast zrezygnował z kontynuowania pojedynku.
No niestety, to już raz się stało w walce z Michaelem Grant. Wcześniej zrezygnował praktycznie z walki z Riddickiem Bowe, wygrywając, uderzył poniżej pasa, przegrał przez dyskwalifikację. Teraz już uciekł z ringu Gołota. Lecą w jego kierunku, proszę Państwa, jakieś pudełka z popcornem. Prowadzi go kilka osób, tutaj przechodzi tuż za moimi plecami. Nie wytrzymał chyba psychicznie tego pojedynku. Bał się, że może przegrać przez nokaut. Sypie się popcorn. Widzą Państwo, co tam się zdarzyło. Chyba spadło coś na jego głowę. Chyba jeszcze... No, bardzo nieciekawa sytuacja na widowni, choć tu mówi się, że yy, ochrona w hali Palace jest yy, znakomita. Ale cóż z tego? Tu zapewne nie będzie żadnych rozruchów. Do niczego złego w tej hali nie dojdzie. Bo to złe, co miało się stać, już się stało. Andrzej Gołota zrezygnował z kontynuowania walki i nie będzie udzielał wywiadu w ringu, nie będzie na pewno z nikim rozmawiał, nie dowiemy się, dlaczego to zrobił. Ale widzimy, że był kontuzjowany, że rozcięty lewy łuk brwiowy, rozcięta skóra pod lewym okiem. Ten potworny prawy w pierwszej rundzie, później kilka potężnych uderzeń Mike'a Tysona w drugim starciu. To przesądziło spraw. A Mike Tyson już uspokojony. Choć